O komentarz Siarhieja Pieliasy, dziennikarza Biełsat T V. Dzień dobry, witam, panie redaktorze.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie.
Jaka jest pana opinia? Te wybuchy, do których doszło w Przewodowie, czy to jest nowy etap wojny, przypadek, prowokacja, czy coś jeszcze?
Zdecydowanie to jest coś nowego, czegoś takiego jeszcze nie było. Żadne z państw NATO nie było atakowane ani w sposób zamierzony, ani w sposób e, przypadkowy. E, tutaj nie wiemy dokładnie, co się odbyło, to znaczy nie wiemy, czy to był przypadek, czy to było zamierzenie. E, z drugiej strony wątpię, żeby atakowano rolników czy sprzęt rolniczy w sposób zamierzony, tak? Raczej nie tak wyglądałby atak czy operacja, która miałaby na celu spowodować jakieś zamieszanie, rozmów w NATO, jakąś reakcję czy sprawdzenie działania Polski, ale nie możemy tego wykluczyć, ponieważ rosyjska propaganda, mam na myśli, nie możemy wykluczyć prowokacji czy, czy operacji rosyjskiej, ponieważ rosyjska propaganda reaguje na atak na Polskę i ta reakcja jest taka, no to są drwiny, kpiny, prawda, wyśmiewanie e, obrony tego, że NATO e, nic nie robi i tak dalej. I, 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 i to jest niepokojące. O tym pisze między innymi Margarita Simonyan, szefowa rosyjskiej telewizji propagandowej zagranicznej R T, czy Russia Today. Um, mówi o tym, że to jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty drugi rok, mając na myśli kryzys kara-, karaibski, kryzys kubański, który miał na miejsce, miejsce między Z S R R a U S A w latach sześćdziesiątych, a także porównuje wieś Przewodów z obwodem białgorodzkim w Rosji, zapewne mając na myśli to, że Ukraińcy czasem uderzają w te obiekty, bądź tam odbywają się niezidentyfikowane wybuchy. No więc zdecydowanie to jest nowa sytuacja także dla NATO i, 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 i gdyby to był faktycznie mm, zamierzony atak, tak, Rosji, tak, to, to jest to coś w rodzaju takiego działania, na które trudno jest zareagować. To jest takie działanie tak zwane podprogowe. Nie jest to otwarty atak, odbyło się to obok granicy, trudno to zinterpretować. Mówi się najczęściej już teraz, że to były rakiety czy rakiety produkcji rosyjskiej, ale to, że to były rakiety produkcji rosyjskiej, to nie daje stuprocentowej gwarancji tego, że to są rakiety rosyjskie, ponieważ rakiety rosyjskie lub radzieckie znajdują się na uzbrojeniu Ukrainy również. Na przykład rakiety S trzysta, które są rakietami obrony przeciwlotniczej ukraińskiej, tak? I na tych zdjęciach, które widzimy, Był odłamek bardzo przypominający taką rakietę S trzysta. Tam są charakterystyczne takie otwory, jakby u góry takiej rury, które trudno z czymkolwiek pomylić. Więc ja bym ostatecznie nie wykluczał, że to była, było działanie obrony ukraińskiej przeciwlotniczej. No na przykład pocisk atakował rosyjski cel na terenie Ukrainy, Ukraińcy się bronili i ta rakieta ukraińska, zestrzeliwując atakującą rosyjską, wyleciała, że tak powiem, w sposób niezamierzony, niechcący na teren Polski, tak? Ale mimo to, bez względu na te wszelkie okoliczności, których do końca jeszcze nie znamy, które należy ustalić, ten atak jest skutkiem agresji Rosji przeciwko Ukrainie. Gdyby nie było tej wojny, nie byłoby rakiet na terenie Polski i nie byłoby dwóch e, zamordowanych e, polskich obywateli, m, którzy sobie spokojnie pracowali i w jedną sekundę, w, jedną, w jeden mig ich życie się skończyło przez to, że Putin e, atakuje Ukrainę.
Czy jakikolwiek wątek białoruski należałoby wykluczyć z tego rodzaju sytuacji?
Białoruski wątek raczej tutaj należy wykluczyć, ponieważ od szóstego października, od ponad miesiąca, Rosjanie nie wykorzystują teren Białorusi dla ataków rakietowych. Przynajmniej tak informuje białoruski projekt Białoruski Gajun. A raczej należy ufać temu projektowi. To jest siatka ukryta takich obywatelskich obserwatorów. Białorusini po prostu obserwują działania wojsk okupacyjnych rosyjskich na Białorusi, a także sił podporządkowanych reżimowi Łukaszenki i, i piszą o tym na bieżąco. Znamy o wszystkich startach samolotów, ruchach ciężarówek, pociągów z wojskiem i tak dalej, i tak dalej. Więc z dużym stopniem prawdopodobieństwa można wykluczyć to, że ten atak miał, na miejsce, miał miejsce z terenu Republiki Białoruś, a już na pewno to nie były siły białoruskie, ponieważ Białoruś dotychczas, mimo tego, że reżim Łukaszenki jest współuczestnikiem agresji, no to białoruskie siły zbrojne nie uczestniczą w sposób czynny w wojnie przeciwko Ukrainie.
Niezależnie od tego, czyj był ten pocisk, można powiedzieć, że było to także przetestowanie obrony powietrznej NATO. No nie wyszło ono najlepiej.
Tak, faktycznie i tutaj też wracając do Margarity Simonian, szefowej R T, która również tam sobie, że tak powiem, troluje, żartuje sobie, że o, widzicie, można zaatakować teren NATO i nic się nie dzieje, jakby tak. To jest jakby i, i, no, i prawda, i nieprawda, tak? Ponieważ um, to jest tylko sześć lub siedem kilometrów od granicy. I nawet jeżeli polskie czy amerykańskie radary czy satelity widziały ruch tych rakiet, to było to tak szybkie, że nie dało się za bardzo zareagować. A, a pamiętajmy, że to jest teren jednak pogranicza samego, tak? Więc tutaj w tym przypadku warto byłoby rozważyć w NATO, tak, to utworzenie czegoś w rodzaju takiego parasolu nadgranicznego, takiego pasu na granicy, który chroniłby granice najpierw Polski, a być może i całego NATO, i sięgałby oczywiście na jakąś tam głębokość w głąb terenu Ukrainy.
Ten atak to także niejako kwintesencja tego, co działo się w ciągu ostatnich godzin na Ukrainie. Tutaj także bardzo zmasowany ostrzał rosyjskich sił w stronę Ukrainy. Ponad sto pocisków balistycznych trafiało w ukraińskie miasta, głównie w, infra- w infrastrukturę energetyczną. Jak pan ocenia tego rodzaju działanie? Bo też różnego rodzaju opinie pojawiały się wcześniej. Mówiło się o tym, że Rosja goni już ostatkiem sił. Z drugiej strony pojawiały się opinie, że to jest zemsta za Chersoń. Z czego wynika pana zdaniem to zmasowane uderzenie?
Moim zdaniem, jeśli chodzi o zemstę za Cherson, to jest troszeczkę za późno. To jest raczej chłodne przyjęcie Rosji na szczycie G dwadzieścia, z którego Sergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Rosji, faktycznie uciekł, nie wiem jak to nazwać, tak, przed czasem opuścił. To jest z tym związane, a także klimat, temperatura spotkania prezydenta U S A i przewodniczącego Chin Ludowych, Xi, wydaje mi się, wskazują na to, że Rosja jest coraz bardziej izolowana nawet przez państwa, których uważa za swoich bliższych partnerów i sojuszników, takich jak Chiny. Jeśli chodzi zaś o, o zasoby rosyjskich rakiet, no to zasoby się zdecydowanie kończą i są nieoficjalne informacje o tym, że Iran już za bardzo się nie pali do przekazywania Rosji ani dronów swojej produkcji, ani rakiet balistycznych, o które Rosja bardzo mocno zabiega. Według tychże nieoficjalnych informacji wiadomo, że Putin dzwonił wręcz do prezydenta Iranu, namawiając go o jak najszybsze przekazanie tych rakiet. Iran obiecał, ale <laughs> zgodnie z taką orientalną, przepraszam, bardziej wschodnią, taką klasyczną dyplomacją, polityką, no co innego jakby mówią, a zupełnie co innego robią. Obiecują Rosjanom, a sami najprawdopodobniej wyczekują momentu, aż Rosja przegra, żeby głębiej nie w, wplątywać się w ten konflikt. Oczywiście Iran jest zainteresowany w technologiach rosyjskich po to, żeby produkować broń jądrową, ale być może nie taką ceną, którą przyjdzie za to zapłacić, czyli bardzo twarda reakcja Zachodu, a głównie U S A i Izraela, tak? Więc tutaj ja mam nadzieję, że to są informacje prawdziwe, że Iran faktycznie nie bardzo się śpieszy z przekazaniem tych rakiet, a to oznacza, że rosyjskie zasoby rakiet coraz szybciej się kończą. Wczoraj od tych rakiet o sto sztuk było mniej. Pamiętajmy też, że obrona ukraińska przeciwlotnicza, przeciwrakietowa jest coraz bardziej skuteczna, głównie wskutek dostaw zachodniego sprzętu. I większość rakiet wczoraj została nad Ukrainą zestrzelona.
Z drugiej strony są to ataki bolesne, bo przede wszystkim trafiają w duże miasta, w ludność cywilną, w infrastrukturę energetyczną. No właściwie w tych największych miastach zapanował blackout. Jakie, jeśli tak można powiedzieć, cele ma przy takich atakach właśnie wymierzonych w infrastrukturę energetyczną, w ludność cywilną Władimir Putin?
Po pierwsze, pamiętajmy, że to są zbrodnie wojenne, ponieważ przy prowadzeniu wojny zgodnie z regułami nie atakuje się celów cywilnych. To, to są zbrodnie i, i, i to trzeba wyraźnie nazywać. To można porównać z czymś, co Polacy pamiętają z drugiej wojny światowej, czy kojarzą z historii. To są bombardowania Warszawy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, innych miast polskich, tak, które miały na celu steroryzować ludność i złamać morale, złamać ducha walki. W podobnym sposób do hitlerowskiej Rzeszy trzeciej działa rosyjski reżim Putina. Próbuje zamrozić Ukraińców, próbuje poprzez chłód, ciemność załamać wolę walki i zmusić Ukrainę do rozmów na warunkach rosyjskich. Na razie to się nie udaje i to są raczej ataki desperackie, które odbywają się na tle niepowodzeń rosyjskich kolejnych na froncie. Kilka dni po wycofaniu się z zachodniego brzegu Dniepra i przywróceniu kontroli ukraińskiej nad całym zachodnim brzegiem rzeki Dniepr. Więc to są raczej ataki takie, to są ataki, które nie przyniosą skutku politycznego, to znaczy nie zmuszą Ukrainę do, do rozmów, tak, czy oddania części swojego terenu, zachowania status quo, czy udzielenia Rosji przerwy, tak, time-outu na to, żeby się przegrupować, przygotować, naprawić błędy, ale oczywiście wskutek tego cierpią miliony i miliony Ukraińców. No proszę sobie wyobrazić noc w ciemności, bez ciepła, gdzie to trwa nie, nie, jedno, nie jednorazowo, tylko to się powtarza co jakiś czas dla milionów naszych sąsiadów z Ukrainy.
Dziękuję bardzo za ten komentarz, za opinię. Dziennikarz Biełsat T V Siarhiej Pieliasa był naszym gościem. Dziękuję bardzo za rozmowę.